Ponieważ no, te nabory, jak Państwo wiedzą, trwają od roku dwa tysiące dwudziestego, kiedy to Fundusz Solidarnościowy zaczął w praktyce funkcjonować, dysponować środkami i tworzyć nową jakość, nowe rozwiązania. Jeśli chodzi o centra opiekuńczo-mieszkalne, to w przyszłym roku kwota, która początkowo była na nie planowana, zostanie zwiększona. Generalnie ta druga dobra wiadomość, którą chcemy się podzielić, to jest wiadomość o tym, że wydatki na programy z Funduszu Solidarnościowego w przyjętym przez rząd budżecie, przesłanym już do parlamentu, wzrosną o pół miliarda złotych w stosunku do planu wieloletniego, który był tworzony na początku. Powiem w szczegółach o tym, jak to wygląda dla poszczególnych programów. Tak jak powiedziałem, centra opiekuńczo-mieszkalne, które początkowo było przewidywane dofinansowanie tego działania na sto pięćdziesiąt milionów złotych. Udało się w nowym budżecie tą kwotę na przyszły rok zwiększyć do dwustu piętnastu milionów złotych. Jeżeli chodzi o kolejny program, opieka wytchnieniowa. Opieka wytchnieniowa to jest także nowa jakość, także nie było jej wcześniej, także finansowana z Funduszu Solidarnościowego. Ja podkreślam mocno te rzeczy, dlatego że mamy nieustannie dostępną w niektórych mediach nieprawdziwą narrację o tym, jakobyśmy tego funduszu nie przeznaczali dla osób niepełnosprawnych. To jest nieprawda i te działania, o których mówimy, czyli centra opiekuńczo-mieszkalne, opieka wytchnieniowa i asystent osoby niepełnosprawnej, z tego funduszu są finansowane i one zrobiły zasadniczą, rewolucyjną zmianę w życiu osób niepełnosprawnych. Program Opieka Wytchnieniowa dla J S T, dla samorządów, wzrasta ze stu pięćdziesięciu miliardów na, milionów na sto dziewięćdziesiąt milionów, czyli wzrost o czterdzieści milionów złotych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Równoległy program Opieka Wytchnieniowa dla organizacji pozarządowych, wzrost z pięćdziesięciu pięciu milionów na siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Zwiększenie o dwadzieścia milionów złotych. Opieka wytchnieniowa to jest rozwiązanie, które przychodzi ze wsparciem dla opiekunów, dla rodziców, dla członków rodzin, którzy poświęcają najczęściej całe swoje życie na to, żeby zapewnić opiekę osobom wymagającym dwudziestoczterogodzinnego wsparcia. Dzięki tym rozwiązaniom mają do dyspozycji czternaście dni opieki, które mogą wykorzystać, albo dwieście czterdzieści godzin opieki, które można wykorzystać w postaci godzin. Tak? No, potrzebuję wyjść do lekarza, zamawiam opiekę wytchnieniową na dwie godziny yy, albo na trzy godziny. Ale jak chcę odpocząć, naładować baterię, załatwiam tą, zamawiam tą opiekę na trzy dni, na pięć dni. Ten program y, zapewnia podmiotowość. On może być realizowany w domach osoby niepełnosprawnej lub w innych wskazanych miejscach, które spełniają oczywiście kryteria dostępności. Jest to bardzo oczekiwany program. Drugi z programów, program Asystent Osobisty Osoby z Niepełnosprawnością dla samorządów. Tutaj mamy wzrost bardzo znaczący z pięćset pięć milionów złotych do siedemset sześćdziesiąt milionów złotych. Zwiększenie jest o dwieście pięćdziesiąt pięć milionów złotych. Bardzo duża suma, choć wiemy, że świadomość potrzeb wzrasta równie szybko i z całą pewnością będziemy szukać dalszych środków, żeby ten asystent, zanim wejdzie ustawa o asystencji osobistej, był realizowany w programach. Przy czym chcę podkreślić, że ten problem, który występował, polegający na, na tym, że samorządy podpisywały umowę już w trakcie nowego roku, jest w tej chwili rozwiązany. Te konkursy, te nabory już trwają, wnioski składane w generatorach do nas spływają. Wszystko po to, żebyśmy do końca grudnia podpisali umowy, żeby wszystkie podmioty miały pewność, jakie środki dostaną, żeby te usługi, zwłaszcza w przypadku, gdzie one już są i muszą być kontynuowane, żeby mogły być kontynuowane w sposób ciągły. Program Asystent Osobisty osoby z niepełnosprawnością dla N G O sów, dla organizacji pozarządowych, wzrost ze stu pięciu milionów złotych na dwieście dwadzieścia pięć milionów złotych. Zwiększenie o sto dwadzieścia milionów złotych. Bardzo duży wzrost, ale też widzimy, jak ogromnym zapotrzebowaniem cieszy się ten program. Nie powiedziałem zainteresowaniem, bo to są po prostu konkretne ludzkie potrzeby. No i tak jak powiedziałem, centra opiekuńczo-mieszkalne, wzrost z W przyszłym roku z sześćdziesiąt, o sześćdziesiąt pięć milionów złotych, ze stu pięćdziesięciu na dwieście piętnaście. To jest bardzo znacząca zmiana i ona się wpisuje w tą politykę, którą my prowadzimy przez cały czas trwania naszego rządu, politykę zapewniania podmiotowości, politykę zapewniania prawa do niezależnego życia. Pierwszy priorytet w strategii. Odchodzimy od modelu opiekuńczego, stawiamy na model praw obywatelskich i to się w konkrecie dzieje. Tak jak Państwo wiedzą, dwa najważniejsze cele dotyczące osób z niepełnosprawnościami dotyczą, które postawiliśmy sobie w programie wyborczym. To jest po pierwsze przyjęcie ustawy o asystencji osobistej. Ona jest częścią tego całego e, ogromnego bloku zmian, który jest zapoczątkowany przez ustawę o świadczeniu wspierającym. E, Jak najprędzej musimy tę ustawę uchwalić po to, żeby ten system był kompletny. I do, i do tego się zobowiązujemy. I druga rzecz, mieszkalnictwo wspomagane. Mieszkalnictwo wspomagane, które gwarantuje podmiotowość, które daje osobie niepełnosprawnej niezależność. Taki jest nasz cel i na to będziemy kładli ogromny, ogromny nacisk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy teraz do pytań w temacie konferencji. Ale widzę, że wyczerpaliśmy temat, nie mamy pytań. Na tym kończymy dzisiejszy briefing prasowy. Dziękuję Państwu za udział.
Dziękuję bardzo.